O, witajcie zdobrzyści. <laughs> Witajcie niedualni przyjaciele. Tak sobie pomyślałem, że wszystkich nas w większym czy w mniejszym stopniu niezwykle interesują takie sprawy bardzo praktyczne. <laughs> Wszyscy byśmy chcieli odnieść jakąś korzyść. Najlepiej <laughs> natychmiast. <clears throat> Jednocześnie jest tak, że wszystkich nas w większym lub mniejszym stopniu interesują sprawy ostateczne. Ktoś napisał mi w komentarzu pod ostatnim filmikiem, no a co, co, co będzie ze świadomością, kiedy moje ciało umrze? No. <laughs> Myślę, że to, to jest rzecz, która powinna przede wszystkim interesować martwych. To jest jedna odpowiedź, zdaje się, że Chrystusowa. Dru- druga odpowiedź jest taka, że yy, pewien mistrz Zen zapytany, co, co tam, co, co będzie mistrzu po, po śmierci, odpowiedział sokratejsko, bardzo mądrze. No nie wiem. <laughs> No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ktoś mu powiedział, no ale jesteś mistrzem Zen, do cholery. Na co mistrz Zen odpowiedział, no ale nie martwym. <laughs> Czy też tak, tak, po Jezusowemu. Jezus zdaje się tak powiedział, nie? Niech, niech martwi grzebią martwych. A my, my ucztujmy. <laughs> To jest, to jest dobra odpowiedź. To jest dobre, dobre wyjście z tej sytuacji. Zamiast się zastanawiać nad rzeczami, yy, których i tak nie rozstrzygniemy, można się po prostu bawić. Można się po prostu bawić. <laughs> <laughs> Można się bawić tym ciałem. Mi się bardzo podoba ta koncepcja, że to świadomość ma ciało, że świadomość jest czymś pierwotnym, a ciało jest czymś wtórnym. Najpierw jest świadomość, a ciało jest chwilowym fenomenem. Chwilowym fenomenem. Dokładnie takim samym jak myśli, które też są chwilowe. <laughs> I jak uczucia, które też są chwilowe. No a jest coś takiego, jak powiedziałem, że jednocześnie interesują nas sprawy doczesne, te chwilowe. Jesteśmy bardzo tym zainteresowani, żeby coś było natychmiast. Żeby była <laughs> jakaś korzyść, żeby był jakiś zysk natychmiast. I jednocześnie jesteśmy zainteresowani tym, żeby odkryć coś, co ma wartość ponadczasową, co jest czymś trwałym. No. I to, i to jest interesujące. <laughs> Jednocześnie jest tak, że to, co się dzieje tu i teraz, to, co jest praktyczne, to, co jest uchwytne, to, co jest namacalne, jest jedynym, do czego mamy dostęp. <laughs> Tak wygląda wieczność. Chcecie wiedzieć, jak wygląda wieczność? Tak wygląda wieczność. Dokładnie tak. Nie ma żadnej innej wieczności, do której byśmy mieli dostęp, jak tylko to, co jest teraz. I ta wieczność jest tylko taka, jaka jest teraz. Teraz nie ma żadnej innej wieczności, do której miałabyś, do której miałbyś dostęp. I jak mawia Eckhart Tolle, to teraz <clears throat> jest bardzo fajne. <laughs> Jak tylko nie psujemy tego, co jest naszymi myślami, to to, co jest, jest bardzo fajne.
Obojętnie jakie to jest. Życie, życie jest fajne takie, jakie jest. To życie, do którego teraz masz dostęp, jest bardzo fajne. Ponoć jak ktoś się dotyka nosa w trakcie rozmowy, to znaczy, że kłamie. <laughs> To życie, zmodyfikujmy zatem, to życie jest bardzo fajne i bardzo niefajne jednocześnie. To są dwie strony tej, sam, tej samej monety. Możesz patrzeć na awers albo na rewers. Ale to nie zmienia faktu, że ta moneta zawsze ma wartość. Że nawet kiedy przeżywamy coś bardzo przykrego, bardzo trudnego, bardzo niemiłego, coś, czego chcielibyśmy się pozbyć, co nie wydaje się atrakcyjne, nie wydaje się cenne, to nawet takie chwile mają swoją niezaprzeczalną wartość. Chociażby z tego powodu, że są chwilowym fenomenem, że są jak dzieło sztuki, niepowtarzalne. Coś się, coś się po prostu pojawia, coś się przejawia. To jest tylko na chwilę, nawet jeśli to jest cierpienie, nawet jeśli to jest ból, nawet jeśli to jest coś jakiegoś nie, niefajnego, to to za chwilę minie. A ty nie. <laughs> A ty nie. Mamy niezwykle silne przywiązanie do tej koncepcji, że się pojawiliśmy na tym świecie razem z ciałem, że nasza świadomość się ukształtowała w toku naszego życia i że ma- mamy bardzo ograniczony zakres czasu, żeby się nacieszyć. Nie? Tak, takie mamy przeświadczenie.
I tak, tak bardzo się tym napinamy, tak bardzo się stresujemy, że, <laughs> że zamiast się cieszyć, zamiast urządzać sobie zabawę, to urządzamy piekło. Tak jest. Ja miałem wczoraj fajną rozmowę z moim synem, który mi uświadomił, że ja wywieram straszną presję na niego. Że ja mówię tak, że wszystko jest dobrze, wszystko jest dobrze, <laughs> ale, ale jest jakiś aspekt, który jest ewidentnie lepszy niż pozostałe. Ja mam pewne oczekiwania, żeby było jakoś. To moja podosobowość rodzica taka jest. Najgłupsza z moich podosobowości. Tak rozumiem rolę rodzica. Że rodzic jest od tego, żeby jakoś przygotować dziecko do dorosłego życia, żeby mu pokazać to, co jest fajne, to, co jest atrakcyjne, to, co jest właściwe. Ale przecież tak naprawdę to ja mu to mogę pokazać tylko na podstawie tego mojego programu. Ja mu mogę pokazać tylko to, co dla mnie jest właściwe, tylko to, co według mnie wydaje się interesujące. Mój program osobisty, ten mój, jest taki, że ja tak naprawdę to kurczę, no nie wiem, <laughs> jakie będą konsekwencje tego, co się wydarzy. Jakaś część mnie podpowiada, no lepiej by było, żeby syn zdał egzamin, niż nie zdał. Ale druga część mnie mi też podpowiada, że no ale nie wiemy, co by było lepsze. Tak naprawdę nie wiemy, nie wiemy. Ta druga część jest mądrzejsza. Ona nie jest podosobowością rodzica. To jest podosobowość jakiegoś <laughs> maga, <laughs> mędrca, jakiegoś świadomego człowieka, który mówi, nie wiesz, co jest dobre. Kiedyś pisałeś książki i pisałeś jasno, że lepiej mieć milion dolarów niż nie mieć. Ale tak naprawdę to nie mamy pojęcia, czy to prawda. Nie wiemy. Można sobie wyobrazić taką sytuację, że ktoś ma na koncie milion dolarów i jest bardzo nieszczęśliwy, ponieważ na przykład ktoś drugi ma dwa miliony. <laughs> <laughs> Jak masz znajomych, jak masz na, na koncie sto tysięcy, to nie masz za wielu znajomych, którzy mają dwa miliony dolarów na koncie. Prawdopodobnie. Ale jak masz milion dolarów, to możesz mieć znajomych, którzy mają miliard dolarów i ty jesteś przy nich cienkim leszczem i to nie jest zabawne. I robi ci się smutno i nagle sobie zdajesz sprawę, o kurczę, to ja jestem strasznym biedakiem. Jak nie miałem <laughs> miliona, to ja nawet nie wiedziałem, że jestem taki biedny. Teraz mam milion, nie? Chodzę do, do takiego klubu, jeżdżę takim samochodem i się okazuje, że o, to wszystko słabe. <laughs> Jestem bardziej nieszczęśliwy niż jak nie miałem miliona. Mam, mam w sobie taką część, która jest absolutnie przekonana, że to jest prawda. Tak może być. Ale mam w sobie też taką część, która mówi <laughs> jakby mi ktoś dawał milion, to pewnie wezmę. Jakby mnie ktoś zapytał, czy lepiej mieć jakiś papier, czy nie mieć, to ja powiem, lepiej mieć papier, lepiej skończyć studia, lepiej skończyć kurs obsługi wózka widłowego albo pracy na wysokościach, albo cokolwiek. Lepiej mieć, no te papiery niech, niech sobie leżą na półce. Nie? A zawsze można po nie sięgnąć. To jest jedna część, to jest taka część rodzica, to jest taka część stratega. Strateg tworzy różne koncepcje, które mają pozwolić przeżyć temu ciału i temu umysłowi w lepszym komforcie albo w zgodzie z jakimś tam wewnętrznym planem. Mamy takie pomysły, żeby było dobrze, żeby było lepiej, żeby było jakoś tak, jak ja chcę. Tak działa wewnętrzny strateg, tak działa wewnętrzny rodzic. Nie? Wewnętrzny rodzic wie doskonale, co jest dobre, a co jest złe. Wewnętrzny strateg ma koncepcję, mówi, posłuchaj, lepiej zrobić tak, a tak nie robić. A wewnętrzny luzak mówi, posłuchaj, ja, życie zawsze się toczy, jakoś to będzie. Czy będzie tak, czy inaczej, to nie wiadomo, co, co, co lepsze. To może się teraz napijmy piwa. <laughs> To, to może się teraz umówmy na randkę. To może teraz chodź, weźmiemy, nagramy jakiś filmik. Chodź, nagra, nagrasz filmik gdzieś na dolinie. <laughs> No i jest fajnie. Okazuje się, że luzak konsumuje rzeczywistość, konsumuje wieczność w sposób bezpośredni i od razu. Luzak jest takim wewnętrznym dzieckiem, który się nie zastanawia, co będzie za dziesięć lat, tylko siedzi sobie gdzieś pod krzaczkiem, nawet jak ten krzaczek jest metalowy, ale też bardzo ładny, i nagrywa sobie filmik.
I się dobrze bawi. I ma fajny czas. Mówi, o, takie jest życie, że mogę sobie zafundować fajne kilkanaście minut, opowiadając o tym, co, co dla mnie ciekawe. Jak, jak można spędzić lepiej życie, niż robiąc to, na co się ma przyjemność? Nie, nie da się spędzić lepiej. Nie, nie, nie można zrobić czegoś lepiej. Ja nie mogę być lepszym rodzicem niż jestem. Jest mi bardzo przykro z tego powodu, bo jestem rodzicem bardzo niedoskonałym. Mam świadomość tego, że popełniam jakieś straszne błędy. Ale nie mogę ich nie popełniać. Nie dlatego, żebym się nie starał, czy lekceważył, czy nie chciał, tylko dlatego, że mój program jest taki, a nie inny. Tak to wygląda. Można też zobaczyć, że, że gdybym się starał być lepszym rodzicem, to to może być jeszcze gorsze, niż gdybym się nie starał. Może być też na odwrót. <laughs> Naprawdę, może być przeróżnie. Ale kiedy pojawia się trochę takiego oddechu, kiedy pora- pojawia się trochę takiej zgody na to, że może być tak, jak jest. Ja mogę być taki, jaki jestem. To pojawia się też od razu taka zgoda na to, że mój syn może być też taki, jaki jest. I że jego życie może być takie, jakie jest. I on może robić to, na co ma ochotę. Bo taki ma program. I tak musi być. Nie może być inaczej. I wszystko może być takie, jakie jest. I teraz może zachodzić słońce, może się robić zimno, mogą ciąć komary. I dalej może być fajnie. Tak to może być, nie? <laughs> I tak może wyglądać cała wieczność. Z pełną akceptacją, że jest tak, jak jest. Z pełną akceptacją tego, że mogę być niezadowolony z tego, co jest. To też jest w porządku. Nie mogę być inny, ponieważ pojawia się niezadowolenie, pojawia się frustracja, pojawia się żal, pojawia się smutek. Pojawia się poczucie winy, pojawia się rozpacz. Takie uczucia się pojawiają. Tak też bywa. Ale kiedy jest we mnie jakaś zgoda, jest jakaś przestrzeń na to, żeby było tak, jak jest, no to się robi trochę swobodniej. <clears throat> Kiedy się pojawia poczucie winy i ja nagle mówię sobie, okej, no możesz, możesz, możesz się czuć winny, możesz się czuć niezadowolony. Może być tak, jak jest. Nawet musi być tak, jak jest. Nie może być inaczej niż jest. Teraz jesteś w poczuciu winy. Teraz jesteś w smutku. Teraz jesteś w złości. Teraz jesteś w przeżywaniu swoich różnych błędów. No to w porządku. No to tak, tak jest. I wtedy jest trochę przyjemniej, nie? <laughs> To jest przyjemne nie udawać kogoś, kim się nie jest, nie? To jest autentyczne, to jest zwyczajne. No. I tego <laughs> nam wszystkim szczerze życzę. Nie udawajmy nikogo innego, bo i tak nam się to nie uda. Nie, nie, nie musimy się nawet starać być sobą, ponieważ nie możemy być nikim innym. Musi być tak, jak jest. No. <laughs> Namaste.